Siemanko, cześć, witam. dwudziesty trzeci odcinek Tibijskiego Tygodnia, mamy poniedziałek i dzisiaj na kanał wleciał dwudziesty drugi odcinek, który ładnie zbiera łapeczki, wyświetlenia, ponad pięćset już tam jest, z góry dziękuję i tutaj też zachęcam, żeby ta łapka wpadła. E, Poniedziałek, bez większych e, wybuchów, e, bez e, tutaj hunta, hunta brak, ale bossy były: Magma, Monster, Brain, Trójca, Timira, Gosztar's Hatred, którego worek jest normalnie w skrzynce, a finał Lipki, finał Węg, więc coś tam, coś tam było, tak? Szybki resecik, collect all, ale, no właśnie, ale złoto wypadło i to nie byle jakie, bo z Magma Bubla, wiadomo, zawsze może być lepiej, ale złoto jest. Niestety nie nagrał mi się głos, dlatego właśnie dodaję e, ten, to złoto w formie, w formie takiej jak fiolet. A propos fioletów, no to jeszcze wypadły sensory i teraz widzicie, to są drugie sensory od czasu, kiedy była sprzedaż luta i mamy dwa dziewięćset, powiedzmy, już nie bądźmy tacy, czyli e, dwadzieścia sześć przecinek osiem. I tak kończymy poniedziałek. Lecimy z wtorkiem. Mamy wtorek i na sam początek krótka historyjka. Lecę na Roteny, bo jest tam team Forwok, który tam expi na dwóch odnogach. Dolatuję i przyłączam się, żeby kliknąć dwie e, kapliczki. Kliknąłem je, zostało jeszcze im dwadzieścia minut, kilka tam e, hunta, więc wpadłem na genialny pomysł, żeby sobie wydłużyć przerwę na kolację i chciałem pójść sobie kliknąć sam jedną kapliczkę. Poleciałem prawy dół. Wszystko poszło e, prawie idealnie, ale przy końcu potworki mnie złapały i teraz widzicie screena z dętki. Niestety gift spalony, e, dętka wyszła, nawet nie walczyłem, nie było sensu, byłem tam sam kompletnie, potrawek nie paliłem, żeby jeszcze więcej waste'a nie było. Trudno, wracam, kupiłem blessy, wracam i od nowa lecimy kapliczkę. Jedną, udała się, drugą i tam padł Edek, który padł trzeci raz w ciągu dnia. Psychika również upadła, wylogował. E, Zostaliśmy w czwórkę. R P G niestety też musiał kończyć. Zostaliśmy w trójkę. Wrócił, znaczy nie wrócił, tylko przyszedł inny Edek i byliśmy w czwórkę. Zrezygnowaliśmy z Hatreda, bo nie było piątej osoby. I tyle z Hatreda. <laughs> Powiedziałbym, że się zdarza, ale taki miszmasz się raczej nie przytrafia, więc taka jest historyjka. I co? I lecimy dalej z wtorkiem. Przed tą całą historyjką zrobiłem sobie dwa hunty. Oba były na W Z osiem. Pierwszy z nich z lewej była to godzinka z prejkiem na lawa fungusy na luta. Godzina i dwa siedemset.
Druga godzinka, tam jeszcze zostało mi, zrobiłem bossy i zostało mi jakieś piętnaście minut loota, potem to się zrolowało na damage. Ogólnie i tak łącznie tam siedziałem godzinkę, wyszło dwa tysiące osiemset, czyli pięć i pół sobie dodaję do celu. I przechodzimy do bossów. Trójca, Timira, Monster, Brainstealer, Magma, Ichgahal, którego worek jest w skrzynce. I tyle. Więcej nic nie było. Resecik, collect all, ale Vampire Lord Token. Oko. No i właśnie jeszcze był Pale Count, który dał mi Vampire Lord Token. Co ciekawe, zrobiłem największy damage na tym bossie. Trafiłem dwa razy z Bolta na krycie, do tego jeszcze e, Exori Grancon plus Exobomas Sun, więc cztery hity wpadły, ponad pięć ka damage'u, no mega fart. E, mimo tego nie wydropiłem kapci chyba, które są tam najlepsze, nie do końca pamiętam, czy coś jeszcze leci tam. Mm, no i tak, teraz już resecik, collect all, ale jeszcze jedno złoto. O. Nice. <laughs> Nice, nice, nice. <laughs> No i helmecik. Więcej już nie było niespodzianek. Collect all. I mamy trzydzieści siedem plus ten jeden Vampire Token. Ten medal nie jest za wiele warty. W sumie to chyba nic tam zbytnio. Kilka, e, kilkadziesiąt K. Helmecik trzydzieści sześć powiedzmy, czyli mamy no te dwa K K możemy sobie dopisać ogólnie do celu, a helmecik oczywiście dopisany i zobaczymy, za ile się sprzeda, czyli trzydzieści cztery przecinek trzy. I co? Środa, a ja lecę naprawiać gifta. <laughs> No to środa. Bez hunta, zbijałem sobie troszeczkę C D K z gifta, już dziesięć godzin zostało, ale były bossy. Brain, Monster. Tutaj się troszeczkę zatrzymajmy. Ty no, co jest? Tutaj taka rada, jesteście pijani, to nie chodźcie w ogóle. Stójcie <laughs> najlepiej. Ratmiral, który dzisiaj był boosted. Trójca, Finał Węg, Magma, Hatred. I tutaj też się zatrzymajmy. Ja.
Nie schodźcie z dźwigni, bo to jest niebezpieczne. I Timira. I tyle. Resecik. Collect all, ale nie tym razem. Mamy dziewięćset k i mamy fiolet. Ring of Souls. Warty ile? pięćset siedemdziesiąt. Myślę, że w takiej cenie podobnej pójdzie, więc dziewięćset sobie dopisujemy i w ten sposób mamy trzydzieści pięć przecinek dwa. I tyle. Czwartek, bez hunta, ale za to z bossami. Brain, który dzisiaj jest boosted, Monster, Trójca, Magma, Ichgahal, którego worek jest w skrzynce, Rat, e, wszystkie grave'y, Timira, Zelos, Cruelty Hatred, Cruelty Hatred, bity w teamie i loot do podziału. E, moje działki półtora K K, więc dopisuję, mamy trzydzieści sześć przecinek siedem. Ym, I co? Podnosimy to. Reset, collect all. I mamy dwa czterysta równe. Niestety żadnego złota, żadnego fioletu. Najwięcej to, najwięcej zrobił hajs z Ichgahala, bo tam było ponad jeden K K. Eee, z takim jednym ciekawym momentem, można powiedzieć. Więc dwa przecinek cztery sobie dopisuję i mamy w ten sposób trzydzieści dziewięć przecinek jeden. I przechodzimy do piątku. Piąteczek bez hancika. Gift już jest gotowy. Masa bossów. Na streamku też były bite bossy, bo dzisiaj streamka sobie odpaliłem. Monster, Brain, Magma, Ichgahal, Zelos, Trójca, Timira, Finoweng, Faceless, A B, Goshnar's Hatred, Cruelty i ogólnie tak, e, Hatred, Cruelty, Ichgahal, wszystko jest w skrzynce. I co? Szybki resecik, collect all, ale nie wierzę ci. Nie wierzę ci nawet. No rzucę ci. Poszedł. Ty! Faktycznie ma, ty! Co? Drop może nie mój, ale jednak złoto do podziału i tyle ile wpadnie, tyle dodam. Daję go do lewej strony do zestawienia. No i teraz już można naprawdę, e, zebrać tego lucika, więc, e, collect all i mamy cztery pięćset. cztery pięćset, wiadomo, dużo tutaj robotę robią C C-ki same w sobie, jakie były z bossów, ale dwa fiolety i to też nie byle jakie, bo, e, Vial of Hatred, czyli, e, fiolecik warty siedemset trzydzieści siedem k i Cruelty Claw, czyli sześćset czterdzieści k. Dwa fajne fiolety. E, oprócz tego tak naprawdę nic więcej nie było, więc cztery i pół miliona dopisuję, co też jest, e, jak dla mnie dobrym wynikiem.
czterdzieści trzy przecinek sześć. No i zobaczymy, co takiego będzie z tym Razorem i z pozostałymi itemami, które się kiszą. Niestety zostałem przebity w większości propozycji, ale się tym nie przejmuję. Jak się sprzedadzą, to się sprzedadzą, wtedy dodamy hajs. Jak na razie jest, jak jest, sobota. Mamy sobotę i rozpoczynamy ją huntami. Pyk, pyk, pyk. Trzy hunty. Pierwszy z nich półtorej godzinki, trzy przecinek osiem profitu. Drugi godzinka, dwa i pół. Trzeci trzydzieści minut i jeden przecinek jeden. Wszystkie hunty na czysto, bez żadnego preja na W Z osiem. I co? Taka mała informacja, że w środę o dziesiątej będzie opublikowany film na temat W Z osiem, koło umiejętności, E Q, jak to bije, jakie czarmy, będą takie informacje. Polecam zajrzeć, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Z tych huntów, zliczając, mamy siedem przecinek cztery i dodaję to do celu, czyli mamy łącznie pięćdziesiąt jeden już. I tak, jeżeli ktoś by się zastanawiał, w jaki sposób w ogóle trzy godziny mi się zabrały, przecież tarcza na to nie pozwala, przecież biłem jakiegoś braina i też tarczy trochę spadło, to te dwa hunty, go-, godzina trzydzieści i godzina, zostały zrobione jeszcze wczoraj mm, po podsumowaniu. Dzisiaj zrobiłem sobie tylko to pół godziny. Pewnie jeszcze po tym podsumowaniu pójdę tam, zobaczymy, może tak, może nie, to się okaże jutro. I, i tyle. Yy, bossy. Przed skrzynką jeszcze takie dwie małe informacje odnośnie bossów rajdowych. Pierwsza sprawa, o trzeciej w nocy dzisiaj na Securze był Orshabaal. Wstałem, doczołgałem się na respa, rozbudziłem, ogarnąłem sobie czas respa i na szczęście zaatakowałem. Mam screenka z tego, mam dwa Orshabale w Bestiariuszu. Od czasu Bestiary mamy, były, e, trzy Orshabale, dwa się udało zabić, więc, e, spoko. Nie nagrałem tego niestety, nie zajmowałem się tym, żeby na szybko tutaj nagrywać, wolałem tam w ogóle dolecieć i ogarnąć, żeby w ogóle zaatakować. E, druga sprawa jest taka, że był gaz, Gaz'haragoth. E, czekałem na niego, bo była duża szansa. Atakowałem, ale niestety nie udało się tak jak ostatnio zdobyć Horna, ale były inne fiolety i one są właśnie w skrzynce i widzicie to teraz właśnie w urywku, tak jak, y, pokazuję fiolety. I co? I tyle z takich informacji. Lecimy dalej. A bossy mamy klasyczne. Magma, Brain, Monster, Ichgahal, którego worek jest w skrzynce, Trójca, Timira i finał Węg. Resecik, Collect All. O! Mamy złoto! No i mamy armorek, Collect All. I mamy sześć przecinek dwa. Oczywiście do tego jeszcze dochodzą wszystkie te itemy z, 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 z gaza. Sam armorek w sobie kosztuje ile? Hmm, powiedzmy trzy miliony, czyli trzy dwieście mogę dodać i tyle dodaję.
Czyli mamy cztery przecinek dwa. I tak naprawdę to tyle, nic więcej tutaj do dodania nie ma. Lecimy z niedzielą. Mamy niedzielę, ostatni dzień i co się okazało, trzy itemy się sprzedały. Pierwszy z nich e, Wandzik za dwanaście, drugi helmecik za trzydzieści trzy, pyk, i Ghost Chestplate jak szybko wleciał, tak szybko go usuwamy, e, za trzy przecinek cztery, co łącznie daje kwotę czterdzieści osiem przecinek cztery i mamy kwotę łącznie z celem sto dwa przecinek sześć, tyle zapisuję, sto dwa przecinek sześć i przechodzimy dalej. Dalej mamy Hancika, godzinka na W Z osiem, totalnie na czysto, dwa przecinek sześć, tyle też dopisuję, czyli mamy sto pięć przecinek dwa, pyk. No i pozostają bossy Brain, Monster, Magma, Zelos. Zelos niestety nieudany. E, jedyny edek na bossie padł na Redzie, czyli tym mini bossie na Zelosie, lewy dół, no i się nie dokończyło. Trudno. Ichgahal, e, tutaj jest podział luta z teamem, e, wyszło zero przecinek dziewięć na głowę, więc tyle dopisuję i mamy sto sześć przecinek jeden. I dalej mamy co? Trójcę, Timirę i Hatreda. Hatreda ogólnie chyba najgorszego, jakiego miałem ogólnie w gierce od zawsze. Żaden mi chyba nie dał mniej C C-ków. Dostałem tylko i wyłącznie dwadzieścia. Widzicie właśnie screenka. I co? I tyle z tego. Mm, resecik, collect all, zbieram. I mamy jeden przecinek cztery, dwa fiolety, jeden z nich to Tissue, nasze ulubione, i drugi to Smoldering Eye z Magmy, czyli takie dwa klasyki. jeden przecinek cztery, czyli mamy sto siedem i pół. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o tydzień dwudziesty trzeci. Zamykamy go z wynikiem osiemdziesiąt trzy przecinek sześć K K. Jest to jeden z lepszych wyników, jeżeli chodzi o całą serię. No ta sprzedaż w niedzielę trzech itemów zrobiła swoje. Ogólnie patrząc na ten odcinek, wydaje mi się, że to jest jeden z lepszych, no bo jednak była moja dętka, pierwsza od dziesięciu miesięcy. Były złota, w tym jedno złoto, no to kozackie, mega kozackie, jak ten Sanguine Razor. Były fiolety, były rajdowe bossy, jak właśnie ten Pale Count, był Gaz'haragoth, Orshabaal też wpadł fajnie, że wbita Bostiara. Działo się, no działo się, <laughs> można powiedzieć. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę, zostawcie suba, zostawcie komentarz i przypominam o materiale w środę o dziesiątej wpadnie W Z osiem. Do następnego strzała, cześć!